Dobra, chyba będzie mi. Co, jak się miałem pożegnać? Co miałem powiedzieć?
Za rozmowę i zaprosić do kontaktu, jeżeli...
A mo- to, to musisz mi napi- powiedzieć, co ja mam powiedzieć, a nie... Eee, a państwa za... <laughs> Nie, no, dobrze. <laughs> Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Wykonałeś swoją rolę.
Wykonałem. Ale z chwilą nie zeszłem. No. Godziny jeszcze.
Leszku, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Jakby jesteśmy bardzo... Od nowa.
No to możecie spokojnie, to cały czas leci.
<laughs>